Spotkanie na szczycie.
Papryka to jedyna broń przeciw bestii Rixela, Gordze, więc postaraj się jej nie zmarnować, Fadl.
Nie, nie, wystawiłem ją tylko na powietrze, żeby się wzmocniła.
Wystrzelę cię stąd, zrzucisz ładunek, kiedy będziesz nad nimi tutaj, wylądujesz, a Gargona wyśle cię z powrotem. Prościutkie jak drut. Upewnij się tylko, że gongosy są blisko wozu z papryką. Zostaw! Gotowy?
O nie! O! Nie! Zatrzymajmy je! Ha! Yuko, uważaj!
Dzięki, Mia. Fajnie, że jesteś. Miło cię widzieć.
Fadl, uruchom wodną kopułę!
<laughs> Pomogę mu!
Mia!
Mia!
Wszystko gra, wszystko gra, na pewno działa. Tylko zapomniałem, jak się ją uruchamia.
Przypomnij sobie, używałeś tej dźwigni.
Nie. A do czego służy ta?
Fadl!
Przypomnę sobie na pewno.
O, ta dźwignia zardzewiała. Fadl, teraz!